Dwunasta już ogólnopolska wystawa królików rasowych, drobiu ozdobnego i gołębi ponownie rozgościła się w wieluńskiej hali sportowej. Na całej powierzchni obiektu można było podziwiać ponad tysiąc żywych okazów królików. Wystawcy przyjechali z trzynastu województw. A który region w Polsce dominuje, jeśli chodzi o hodowlę tych zwierząt?
Przesunęło się to trochę z Górnego Śląska w centralną Polskę, bo w, Łódź, w województwie łódzkim są dwa prężne związki, wieluński i łódzki, i, i również Związek Mazowiecki jest bardzo silny, także wszystko, co się przesunęło w środek Polski, Górny Śląsk, nie wiem, kopalnie upadają i chyba hodowle królików też.
Jak powiedział nam organizator wystawy, hodowla królików to w zasadzie porówno biznes i hobby. A jakie w tym roku rasy można było podziwiać na wystawie? Największe i chyba najpiękniejsze to jak zawsze belgijskie olbrzymy.
Olbrzymy belgijskie to jest arystokracja wśród królików, bo to są największe króliki. Na wieluńskiej wystawie jest ich prezentowanych dwieście sztuk w pięciu odmianach barwnych. Jeżeli chodzi o rasy duże, to później mamy olbrzymy morawskie, barany francuskie, srokacze niemieckie i to by były wszystkie z ras dużych. Pozostałe rasy średnie, naj, najliczniej prezentowane przez białe nowozelandzkie, później nowozelandzkie czerwone, bardzo dużo w tym roku jest królików nowozelandzkich czerwonych, kalifornijski czarny, wielki jasnosrebrzysty i wiedeński niebieski. To są najliczniej prezentowane. Trochę mniej mamy w tym roku ras małych, nie wiem dlaczego, jak to się ułożyło, ale mamy za to cztery króliki japońskie, dużo mamy królików krótkowłosych, kastoreksów i reksów.
Belgijskie olbrzymy hoduje między innymi Grzegorz Koraciński z Bielska Białej.
Przyjeździ z nami na wystawę. Tegoroczne króliki są najlepsze, takie okazałości bym powiedział, prawda?
To lider, laureat wielu prestiżowych nagród na wystawach i właściciel hodowli składającej się z około setki królików.
Cały czas się staram, żeby te króliki jak najlepsze były. Nie zawsze się wygrywa wystawy. Dużo w Polsce jest ładnych królików. Nie tylko ja mam, tylko jest dużo, dużo hodowców, którzy po prostu przywożą tutaj i coraz ładniejsze króliki są w Polsce. W ogóle wszystkie rasy są coraz lepsze w Polsce. Powiem szczerze, na przykład lepiej mam wyceniane króliki za granicą jak w Polsce, nie? Też się w Polsce wygrywa, też tam mam wybitne zasługi, ale, ale za granicą też, no na przykład w, w tym roku, no w dwa tysiące czternastym roku wygrałem, wygrałem klubową wystawę na, w Żylinie, nie? To był już taki największy mój sukces, co był yy, poza, poza Polską, prawda?
Przeciętna długość życia królika jaka jest? Czy to uzależnione jest od rasy?
Bym powiedział, im większy, tym chyba krócej żyje, nie? Ja bym powiedział, że gdzieś do trzech lat to jest tak jego taki optymalny wiek, nie? I są i starsze, ja miałem do pięciu lat tak samo samca, ale, ale tak jak mówię, no trzy lata No inaczej, sezon jeden to jest co jeżdżą na wystawę, później dalsze są rozrodcze, nie? Bo już jak na przykład trzylatki, to już się nie jeździ z nimi na wystawę. Tak roczne króliki są najlepsze takie okazałości, bym powiedział, prawda?
Przepiękne futerko, bardzo miłe, ale nie traktujemy królika jako maskotki, prawda?
Można, na przykład mam znajomych, co mają belgijskie olbrzymy szare jako maskotka w domu, prawda?
Wystawa miała także akcent międzynarodowy. Króliki oceniało aż czterech sędziów z Czech. Najlepsi z najlepszych pod koniec wystawy zostali rzecz jasna nagrodzeni. Ale to już do zobaczenia w temacie tygodnia. W programie bowiem dłuższa relacja z wystawy. Polecamy.